Cześć, Michał, Fundacja Akademia Boreliozy kropka p l i portal Lyme is Real. Lyme is Real oznacza nic innego jak to, że borelioza jest prawdziwa. E, kochani, prośba gorąca, mamy końcóweczkę kwietnia, do trzydziestego, e, ostatniego dnia miesiąca kwietnia możemy oddawać e, czy przekazywać swoje półtorej miesiąc, półtorej procenta z podatku dochodowego, więc jeżeli e, można kogoś prosić, e, a ktoś jeszcze tego nie zrobił, to będziemy wdzięczni za przekazanie na naszą Fundację Akademię Boreliozy. Przypominam, że jest O P P organizacją pożytku publicznego, może zbierać te półtorej procenta. No i no, w sumie nie udało nam się nigdy zebrać nie wiadomo jakiej kwoty, ale, ale przynajmniej może będzie na księgowość, żeby miesięcznie sobie płacać. Tym, którzy to zrobili bądź chcieliby to zrobić, z góry serdecznie dziękuję. Ja też przypominam, że ja prowadzę konsultacje już tylko i wyłącznie przez portal Dietomaniak, także kto ma potrzebę ze mną się skonsultować, też serdecznie wszystkich zapraszam. Kochani, lajfik, mógłbym mówić bardzo dużo, w zasadzie godzinę, dwie godziny o złych rzeczach, które się dzieją w kontekście osób chorych na boreliozę na platformie Twitter, jak wygląda hejt i kto to robi. Natomiast chciałbym się skupić nie na złych, a na dobrych rzeczach. Dlaczego? Dlatego, że wkrótce, kochani, maj. Maj, majówka, e, ludzie e, robią wypad na łono natury, jeżdżą na działki, wyjeżdżają gdzieś. E, poniekąd jest to problem dla nas chorych na boreliozę, czy świadomych chorych na boreliozę, bo większość z Was nas właśnie w tym miesiącu się zaraziła. Ale co jest, kochani, ważne, maj miesiącem, międzynarodowym miesiącem świadomości o boreliozie. Co ciekawe, skoro lekarze twierdzą, że borelioza nie jest problemem, to dlaczego ktoś wymyślił maj, że ten maj ma być tym miesiącem świadomości, międzynarodowym dniem, miesiącem świadomości o boreliozie? Co ciekawe, z punktu widzenia medycznego, czyli lekarzy medycyny akademickiej, takiego prostolinijnego, prostomyślącego, e, który ma podejście do boreliozy trzy tygodnie, jeden antybiotyk, koniec, kropka. Ten miesiąc troszeczkę przeszy tym schematom, tym standardom postępowania. E, mianowicie wpadł mi, wpadł mi taki artykulik, ja będę chciał Wam troszeczkę go przeczytać. Maj jest miesiącem, międzynarodowym miesiącem świadomości o boreliozie. Jako osoba również się z nią zmagająca, czuję się w poważnym obowiązku rozszerzania świadomości wśród społeczeństwa, bo niestety przez to, że ta świadomość jest krytycznie niska, chorzy dodatkowo cierpią. Nim są prawidłowo zdiagnozowani, może minąć kilka, kilkanaście miesięcy, a nawet kilka, kilkanaście lat, zanim lekarz postawi prawidłową diagnozę.
Taka zwłoka może bardzo utrudnić późniejsze leczenie i spowodować w organizmie czasami już zmiany nieodwracalne. Kochani, u mnie szukanie przyczyn mojej choroby w dwa tysiące dziewiątym roku się zaczęło, a skończyło w dwa tysiące dwunastym, czyli w dwa tysiące dwunastym dopiero padła właściwa diagnoza. Trzy lata mój stan diametralnie się pogorszył. Można powiedzieć, że byłem w stanie krytycznym. Leczenie jednym antybiotykiem doustnym w ogóle mi nie pomogło. Leczenie szpitalne, gdzie były podawane wlewy ceftriaksonu, e, przez dwadzieścia jeden dni, pomogło mi nawet trochę bardziej. Natomiast po wyjściu ze szpitala trzy dni później wszystko wróciło jak bumerang ze zdwojoną siłą. Czyli kolokwialnie mówiąc, ten mój miesiąc prawie pobytu w szpitalu równał się z tym, że w czasie, kiedy byłem w tym szpitalu i miałem podawany dziennie godzinę wlew, <laughs> moje objawy się zmniejszały, ale jak tylko ten szpital opuściłem po miesiącu, to trzy dni później już wszystko wróciło. Natomiast lekarze powiedzieli, rozłożyli ręce i powiedzieli, że nie ma problemu. Pamiętam, wtedy ordynatorem był pan Lucjan Kępa w tym szpitalu zakaźnym w Bytomiu. Także pozdrawiam tutaj z tego miejsca pana e, ordynatora. Oczywiście lekarze powiedzieli, że to inne jednostki chorobowe. Pomimo tego, że trzy lata szukali tych wszystkich jednostek chorobowych, zanim udało mi się zdiagnozować boreliozę, to po trzech tygodniach leczenia z powrotem wróciliśmy do tego czasu sprzed tych wielu lat, gdzie szukaliśmy te różne choroby i znowu stwierdzili, że to trzeba szukać, że to na pewno już nie jest borelioza, bo przecież została przeleczona jednym antybiotykiem. Jak się później okazało, oprócz boreliozy była Bartonella, a oprócz Bartonelli była mykoplazma, była chlamydia, tudzież inne patogeny towarzyszące boreliozie, no ale o tym już mi nikt przecież nie chciał wspomnieć. Powolutku na forach człowiek sam się uczył e, i ludzie bardziej doświadczeni, e, oczywiście inni chorzy, którzy e, przechodzili przez tą samą drogę co ja, e, potrafili pomóc, potrafili doradzić i potrafili wskazać na to, na co lekarze niestety, ale nie wskazali. E, kochani, jaka jest jedna z najważniejszych cech charakterystycznych dla boreliozy i koinfekcji? E, w zasadzie jest jedna wspólna. Jest jedna wspólna. Objawum jest multum i może być multum i możecie boleć kolega, koleżanko, wszystko. Różnorodność to jest cecha wspólna. Narządy, tkanki, układy atakują te patogeny. Możemy być ciągle wyczerpani, ciągle bez sił, znowu mieć siły. Mogą pojawiać się okresowe bóle stawów, potem znikać, bóle migrujące, wędrujące, bóle głowy, problemy z sercem, problemy kardiologiczne wszelakiej maści.
Ale przede wszystkim wieloobjawowość, jedna z głównych cech, i zmienność, jedna z głównych cech. Nasilanie, e, osłabianie, nasilanie, osłabianie, sinusoida, pamiętajcie o tym. My mówimy w cudzysłowie, osoby chore na boreliozę dwa tygodnie lepiej, dwa tygodnie gorzej. To jest oczywiście w cudzysłowie, bo dla każdego ten okres jest inny. E, mianowicie wiecie, o co chodzi, że dziś możemy czuć się fatalnie, a za tydzień będziemy czuli się bardzo dobrze. Natomiast z biegiem czasu ta równia, e, jeżeli jest jeszcze taka wypłaszczona, to nie robiąc kompletnie nic, a będąc dalej chorym, te stany polepszenia będą coraz krótsze i płytsze, a stany pogorszenia coraz dłuższe i głębsze. W pewnej chwili osiągacie stan źle albo bardzo źle. No i niestety później jest problem z tego wyjść. Eee... Pamiętajcie, tu są też, tutaj autor tego artykułu pisze o mitach, jakie krążą wokół boreliozy. Pisze o rumieniu. Musisz mieć rumień wędrujący jako główny manifest boreliozy. Eee, wcale jest nieprawda, kochani, bo większość z nas rumienia nie miała, a boreliozę ma, więc tutaj dobrze ktoś obala ten mit. Rumień, e, jeżeli jest, to jest wyznacznikiem choroby e, faktycznie, natomiast brak rumienia absolutnie nie wyklucza tej choroby. Można być chorym i nie mieć tego rumienia, mieć inne symptomy, inne objawy. Eee, musisz pamiętać ugryzienie kleszcza, żeby być chorym. Bardzo dobrze tutaj autor tego tekstu napisał. Kochani, ja nie kojarzę ukąszenia kleszcza, a jestem chory. Po co się nad tym doktoryzować? Pamiętajcie, pytanie, a ugryzł pana kleszcz jest pytaniem nie do końca właściwym. Dlaczego? Dlatego, że możemy w ogóle nie kojarzyć, że nas coś ugryzło, a możemy być chorzy. Pamiętajmy o białych, małych nimfach przeźroczystych wielkości główki szpilki. Coś może w nas być, nie wiem, godzinę, dwie, trzy, pięć, dobę, a my nawet o tym wiedzieć nie będziemy. To są te kleszcze jeszcze takie przed przeobrażeniem, małe, białe i e, cieliste. E, tutaj autor kończy ten artykuł. E, myślę, że bardzo krótko, bardzo zwięźle, bardzo fajnie napisane. Ja też chciałem powiedzieć, że w maju będziemy publikować e, różne artykuły, od podstaw poprzez chorobę u gwiazd, e, u aktorów show biznesu, u naszych polskich aktorów, celebrytów. Będziemy chcieli poprzez ten pryzmat pokazać, że to jest choroba, która może dotknąć każdego, nie tylko szarą myszkę człowieka, który tak naprawdę w tym świecie przecież nie ma nic do przekazania. No przecież jesteśmy my chorzy sektą przewlekłej boreliozy, tak nas nazywa jedna z lekarek warszawskich, co jest interesujące.
Nic dodać, nic ująć, kochani, bo po prostu ja nie wiem, co mam na ten temat powiedzieć. Natomiast będziemy chcieli w tym maju krok po kroku wszystko opisywać, wszystko komunikować. Warto też, kochani, zaopatrzyć się, to też tak na podsumowanie, w encyklopedię, encyklopedię, w książki tak naprawdę. Borelioza, Darin Ingalls, fenomenalna książka. Borelioza i koinfekcje. Jeden z najlepszych lekarzy na świecie, który poświęcił większość swojej chyba kariery zawodowej nad czy chorobą odkleszczowym, doktor Richard Horowitz. Why Can't I Get Better? Jedna z lepszych książek, co można zrobić, by poczuć się lepiej. Leczenie opornych postaci boreliozy i chorób przewlekłych. To są książki, kochani, które naprawdę warto, żeby znalazły się w każdej bibliotece. Ja też chciałem powiedzieć, że jestem w trakcie pisania, no, w mojej ocenie, fenomenalnej książki na temat boreliozy, która tak naprawdę wszystko to, co mnie przykrego, ale zarazem dobrego spotkało w chorobach odkleszczowych, myślę, że będzie tam opisane. Mam nadzieję, że znajdę fajnego wydawcę, który będzie chciał to wydać. Mam nadzieję, że ktoś pochyli się nad tym. Naprawdę będzie to swoisty przewodnik. Taka książka od chorego dla chorego. Po co? Po to, żeby zaoszczędzić Wam czas, Wasze pieniądze, Waszą drogę do poszukiwania prawdy, żeby odpowiedzieć na Wasze pytania. Myślę, że w tej książce ten zbiór czternastoletnich moich doświadczeń się zawrze i że będzie to książka prostym językiem napisana od chorego dla chorego. Niestety nie będzie tam mnóstwa pozytywnych rzeczy, raczej więcej negatywnych, ale też na te negatywy będą przeciwdziałania, czyli co można zrobić, żeby nie wpaść w tą otchłań, czy w tą dziurę, w którą wpadłem ja. Kochani, ja Wam życzę udanej majówki, uważajcie na siebie, bądźcie, jak to mówić, gotowi na wszystko. Taki fajny serial gdzieś mi tam wpadł, gotowe na wszystko, więc bądźcie też gotowi na wszystko. Pamiętajcie, zawsze mieć lepiej przy sobie coś do wyciągania kleszcza, żeby móc od razu w razie W zareagować. Czas ma znaczenie, więc jest istotny. Uważ, wierzcie mi, wiem z doświadczenia, jak mój syn złapał kleszcza, jest panika, jest szukanie, jest bieganie, jest jeżdżenie po aptekach. Miejcie ze sobą takie rzeczy, a na pewno jak się coś złego przytrafi, będziecie mogli od razu zareagować. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia znowu. Pozdrawiam Was, Michał, hej.